Siema, z tej strony gamerski minecraft, gram sobie no na Kokscrafcie, bo mi się przypomniał ten serwer, kolega mi dokładnie przypomniał o tym serwerze. I gram solo, żeby nie było, że ściągam, bo mi przypomniał po prostu kilka dni do tyłu. No i gram nim, podobno tutaj szybciej jest, no szybciej było zawsze. I tu w testowanie. No dobra. Ja dzisiaj nagrywam na OBS Studio. Na OBS-ie raczej. Słownie mi się pomyliło. Dobra, mamy. No. Nikogo tu nie ma. Ja na tym gram dużo raz z rzędu dzisiaj grałem, wygrałem. Ale no jest tragedia, po prostu jak zrobiły się cięcia, robiłem, to nie mogłem tego zmontować po prostu. Bo na OBS-ie się nie da. Niby, nie da się, bo sprawdzałem. To taka wielka lipa, jest ogromna lipa, można powiedzieć. Dobra, ale już dobra. Bo ja dużo takich filmów nagram, ale ich tak montować nie mogłem. Wiecie, chciałam wczoraj opublikować film, ale jak mówiłem przed chwilą, nie chciało się zmontować. Miało to być z rana, miałem to nagrać na Kokscrafcie właśnie akurat. O, dobra. Pójdziemy sobie po żaden item moim zdaniem. Dobra. Nie, idzie. Spokojnie. Dobra. Nie na spokojnie. Nie! Głowa! S? Tak nuby tylko budował. Ha. Czyli to noob jest. Wielki noob. Wracam się do bazy. Jakiegoś refa sobie kupmy. Ale nie polecam wchodzić na takie fioletowe albo te czerwone takie główki, jakby można powiedzieć, bo one bagują. To gram Amerykę. Dobra. No. Sam powiem. No idziemy na jakimś team, na kolejnego beda. A, tu też nie można brać pod F-kę. No albo nie, powiedzmy sobie może najpierw na diaksy, no spokojnie.
Dobra. Dobra. Kurde, ja sobie tak wejście zrobię tutaj. Dobra, już mam na ostrość na mieczyku, dobra. No idziemy na chłopów. Tylko tyle mi brakowało. Nie, czekaj, z których? Idziemy z diaksów, dobra. Ja nie mam budulców na razie. Dobra. A, kupmy sobie sęcz na zapas. Dobra. Dobra. Tak sobie ułóżmy. Ja jestem zawsze spostrzegawczy na beda, więc... Dobra, dobra. Się budujmy może lepiej beda. Beda się lepiej budujmy może. Dobra. Moim zdaniem woleliśmy lepiej tego kamieniu N. Chyba co zrobiłem jakiegoś błęda. No, zrobiłem dokładnie. Ale spokojnie. Mogę zawsze zniszczyć tego bloka. Tak, tu zrobiłem błąd. Bo wiecie, nie chcę stracić beda, bo tu dużo ludzi na TNT jumpa idzie i na tych i normalny TNT. Myślę. No, ja tu dużo bardzo grałem. Można powiedzieć, że codziennie. Ale fajnie już jest, dobra. Teraz nie kupujemy żadnego soku. A, nie stać mnie. Dobra. Dobra. No. Bed jest mocno budowany teraz. Dobra. Do skrzyni dłuższym raz posortujmy ity w lepszej kolejności. Kupimy sobie seta, okej. Bed ubudowany, fajnie jest. Zostałem tylko ja i niebieski. Tak jak ostatnio było, ja grałem co chwilę. Ja na czerwonego i niebieskiego, czerwony ginie, niebieski zostaje, niebieski nubek. Tak zawsze jest, nie no.
Dobra. Dobra, idziemy. Nie, no dobra, taktykę robimy. Wolę zrobić takie coś. Dobra. Ruszmy na to może sobie. Nie! Dobra, szybko, szybko, szybko. Respawn, szybko, respawn, respawn. A nie, to i tak sobie. Nie, no dobra. Nie stało. Nie, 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 dobra, nie żyję. Nie, to już przegrałem. Nie, ja dupiam. Nie, dobra, już idziemy szybko na niego, na niego, na niego, szybko, szybko, szybko. Dobra, niebieski ma tylko drewniany. Dobra, szybko, szybko, nie, bo on się refuje, on się refuje, on się refuje. Nie, no szybko, szybko, nie no, nie żyjemy, nie żyjemy, nie żyjemy, nie żyjemy, nie żyjemy. Please. Dobra, jest, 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 jest. Ej, to i tak raczej przegramy. Dobra, idziemy stąd. Idziemy do żółtego na kampę. Niestety. O, jest! Czerwony nie żyje! Co za... Dobra, ale fajnie, czerwony żyje, niebiesko, no dobra. To możemy się zrefilować, ale ten odcinek jakiś pogryz, jeszcze chyba pogryz od tamtego. Na 2 TNT.
Dobra. Ustawmy sobie itemy. O, dobra, kolejne. Ja sobie weźmy sobie tak. Dobra. Co powiem? Niebieski ma beda. To możemy zrobić jedną taktykę. Taktikalo możemy zrobić jedynie. Idziemy na taktikalo? Dobra, widzowie, idziemy na taktikalo. Słynne taktikalo, idziemy. Dobra. Dobra, słuchaj, dobra. Jest, dobra, to znaczy, że może wygraliśmy, może nie. Jeśli będę rozwalony niebieskim, który ma słabo bardzo budowanego, a mogę zawsze się wkopać w jego beda i się zabudować w nim, to ja chyba to mogę wygrać. Wiem, że on ma rozwalonego, nie będę się oszukiwać. On ma nic nie ma chyba enchantowanego, z tego co wiem. Ale on ma chyba diaksowego seta. A nie, on miał żelaznego, albo nie miał wcale chyba. Widzowie, piszcie w komentarzach, jakiego miał. Chociaż to nie jest na lawie, to nie, no, ale nie piszcie. Polska biało <laughs> XD. Jest kolor taki coś wyszło. Dobra, ja musimy go... Nie chcę maka. Dobra. To ci to jest... Nie no, to jest chyba takie samo, bo zawsze granat jest słaby, zawsze musi tak być na tym serwie. Dobra. Ale to muszę iść bezpiecznie bardzo. Dobra. Nie, jakbym się zbugował, to bym przegrał tą grę. Nie, dobra, muszę jeszcze ity. O nie, on ma dobre ity, on ma dobre ity. Dobra, kupujemy wszystko co z tego. Kupujemy, nie, dobra. Blok mi cofnie, to ja się wkurzę. Ja muszę się właśnie... Nie, dobra, chyba nie. Ryzykuję. Ryzyk fizyk. Dobra. Ryzyk fizyk. Bro. Rozwalimy go, jakiś noob, jakiś noob. Dobra, dobra. Wygramy to, wygramy.
Jest! Wygraliśmy! Wygraliśmy, bo przegrać nie mogliśmy. Nara.